To zachowanie Pana Jezusa może Cię zaskoczyć. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną ucztę przed śniadaniem. Dzisiaj już drugiego maja i moi drodzy, zapewniam Was, że zaraz będzie trzeci, piąty, dziesiąty, piętnasty, dwudziesty i maj przeminie. Dlatego nie strać tego miesiąca. Codziennie postaraj się, mimo tego, że jest ciepło, że można coś robić w ogródku czy na działce, postaraj się być codziennie na uczcie przed śniadaniem, nawet jeżeli gdzieś jedziesz. Wysłuchaj w międzyczasie, ucz się tego. Czasami ludzie mnie pytają, ostatnio miałem takie spotkanie w Rzeszowie, spotkanie autorskie co do książki Plan na życie o błogosławionym Carlo Acutisie i odsyłam jeszcze na stronę team totus tuus kropka com. Tam w galerii macie zdjęcia ze spotkań z różnymi osobami w różnych miejscach. Warto, może ktoś tam z Was na zdjęciu się rozpozna. I było takie pytanie, skąd ksiądz znajduje na to wszystko czas, bo jest i y, parafia bardzo duża i aktywna, bo jest szkoła, ponad etat w szkole, bo jest jeszcze tutaj uczta, wieczornik, nagrywanie, montowanie, bo jest TikTok, Instagram, trzeba jeszcze wypocząć i tak dalej, i tak dalej. Yy, no właśnie, to jest to między, szukanie międzyczasu. Święty biskup Józef Sebastian Pelczar, Józef biskup Przemyski, on miał taki ślub dobrego wykorzystania czasu. I no, on jest też mi taki bliski, ten święty nasz, lokalny z Przemyśla. Był biskupem w Przemyślu. I e, właśnie też tak sobie w seminarium tak postanawiałem i dalej postanawiam, żeby jak najlepiej wykorzystać czas. A kiedy? Żeby łapać te międzyczasy. Oczywiście też trzeba mieć czas na zdrowy wypoczynek, na zadbanie o tę higienę pracy, ale moi drodzy, właśnie w międzyczasie, kiedy gdzieś jedziemy, słuchamy czegoś, włączmy sobie wtedy ucztę przed śniadaniem, nawet włączmy sobie wieczornik, włączmy sobie majówkę, która też tutaj na tym kanale jest dla Was codziennie dostępna, jest codziennie przygotowana. Do tego Was bardzo zachęcam i troszeczkę Was mobilizuję. Także, moi drodzy, na stronie internetowej team totus tuus kropka com jest zegar modlitwy. Zachęcam, żeby dołączyć, żeby modlić się w tych najbliższych dniach w intencji dobrego przeprowadzenia konklawe.
Niech papież, który będzie wybrany, będzie osobą według serca Bożego, według niepokalanego serca Matki Najświętszej. Jest wiele spraw, różnych spraw. Zawierzajmy na modlitwie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za wszystkich, którzy są tutaj zebrani na uczcie przed śniadaniem, za wszystkich, którzy korzystają z Twojej Ewangelii, z Twojej dobrej nowiny, bo Ewangelia to dobra nowina. Na nasze niepokoje, zmartwienia, trudności, nerwy, to jest dobra nowina. Nowina pełna nadziei. My, jako pielgrzymi nadziei, wędrujemy przez każdy dzień. Niech Twoje słowo, dobry Boże, dodaje nam nadziei, dodaje nam otuchy, pokoju serca i takiej lekkości, że chociaż czasami jest trudno, to nam z Tobą jest lżej iść przez życie, bo Twoje słowo staje się dla nas umocnieniem. I o te łaski proszę przez wstawiennictwo Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. I oczywiście przypominam, że jutro w pierwszą sobotę miesiąca za wszystkich, którzy korzystają z tych treści internetowych, za tą naszą wspólnotę Team Totus Tuus. Jesteśmy wspólnotą, która zawierza się Matce Bożej. Będzie odprawiona msza święta. A teraz zapraszam do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus udał się za jezioro Galilejskie, czyli Tyberiadzkie. Szedł za nim wielki tłum, bo widziano znaki, jakie czynił na tych, którzy chorowali. Jezus wszedł na wzgórze i usiadł tam ze swoimi uczniami, a zbliżało się żydowskie święto Pascha. Kiedy więc Jezus podniósł oczy i ujrzał, że liczne tłumy schodzą się do Niego, rzekł do Filipa: Gdzie kupimy chleba, aby oni się posilili? A mówił to wystawiając go na próbę. Wiedział bowiem, co miał czynić. Odpowiedział mu Filip: Za dwieście denarów nie wystarczy chleba, aby każdy z nich mógł choć trochę otrzymać. Jeden z uczniów jego, Andrzej, brat Szymona Piotra, rzekł do niego: Jest tu jeden chłopiec, który ma pięć chlebów jęczmiennych i dwie ryby, lecz cóż to jest dla tak wielu? Jezus zatem rzekł: Każcie ludziom usiąść. A w miejscu tym było wiele trawy. Usiedli więc mężczyźni, a liczba ich dochodziła do pięciu tysięcy. Jezus więc wziął chleb i odmówiwszy dziękczynienie, rozdał siedzącym, podobnie uczynił i z rybami, rozdając tyle, ile kto chciał. A gdy się nasycili, rzekł do uczniów: Zbierzcie pozostałe ułomki, aby nic się nie, aby nic nie zginęło.
Zebrali więc i ułomkami z pięciu chlebów jęczmiennych, które zostały po spożywających, napełnili dwanaście koszów. A kiedy ci ludzie spostrzegli, jaki cud uczynił Jezus, mówili: ten prawdziwie jest prorokiem, który miał przyjść na świat. Gdy więc Jezus poznał, że mieli przyjść i porwać go, aby go obwołać królem, sam usunął się znów na górę. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. A mówił to, wystawiając go na próbę. Wiedział bowiem, co miał czynić. Zaskakująca postawa, w której Pan Jezus wystawia na próbę Filipa, pyta, gdzie kupimy chleba, aby oni się posilili. Pan Jezus, który wystawia człowieka na próbę. Coś próbujemy. My sami czasami próbujemy sałatka, zupa, czy jest dobra, czy jest przesolona, czy jest dobrze doprawiona, czyli próbujemy, czy coś jest dobre, czy coś jest właściwe, czy coś się nadaje do codziennego użycia, do jest pożytku, do, czy jest pożyteczne. I moi drodzy, tak samo Pan Jezus próbuje człowieka, wystawia na próbę. Żebyś ty, człowieku, zobaczył, i to, moi drodzy, właśnie, jaki jest kierunek? To nie jest taki kierunek, że Bóg bawi się człowiekiem marionetką w swoim teatrzyku świata. Nie. Pan Bóg szanuje każdego maksymalnie, kocha każdego na sto procent. Ale Pan Bóg, wystawiając na próbę, mówi, i tutaj zmieniamy kierunek. Człowieku, ty spróbuj, jaki jesteś, wypróbuj swoje siły, zobacz, zweryfikuj, jak to aktualnie u ciebie jest, jak to aktualnie u ciebie wygląda i się zastanów, które gałązki trzeba poodcinać, które chwasty trzeba powyrywać, a co należy pielęgnować, czemu należy zostawić więcej miejsca, tak jak właśnie mamy szlachetne drzewko. Oczyszczamy z trawy, oczyszczamy z innych chwastów, z roślin, żeby miało więcej e, ziemi, żeby miało więcej światła, żeby miało więcej wody, substancji odżywczych, żeby też inne rośliny tego nie zabierały. Żeby rozwijać. I ty zobacz, co trzeba usunąć z twojej przestrzeni, żeby to, co jest najbardziej szlachetne, najbardziej wartościowe, rozwijało się i wydawało owoce nie tylko trzydziestokrotne, nie tylko sześćdziesięciokrotne, ale stokrotne. Trzeba iść na całość. Był taki program, <laughs> idź na całość. Tak samo ty idź na całość. Nie, nie zadowalaj się tym, co jest na pół gwizdka. Chociaż to jest w porządku. Idź na całość w sprawach Bożych i dlatego, kiedy Pan Bóg cię wystawia na pewną próbę, zobacz, zweryfikuj, I popatrz, co możesz rozwijać i jaką tworzyć przestrzeń, żeby być jeszcze bliżej Pana Jezusa. I tak samo sobie na przykład Twój dzień poukładaj, zweryfikuj sobie plan dnia. Co jest Twoim złodziejem czasu? Co zabiera Ci czas na rozważanie Bożego Słowa rano, wieczorem na wieczorniku, bo widzę, że na uczcie jest trochę więcej osób, bardzo dobrze, ale moi drodzy, zwróćmy uwagę na wieczór, żeby też kończyć dzień z Panem Bogiem, żeby to była taka wisienka na torcie, takie piękne podsumowanie całego dnia. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Panie, umacniaj moją wiarę. Panie, umacniaj moją wiarę. Zostaw kciuka w górę, udostępnij dalej, niech dzięki Twojemu zaangażowaniu ten filmik dotrze do większej ilości osób, może do tych, którzy nie mają motywacji, którzy stracili motywację, a którzy czekają na pff, takie popchnięcie, takie Boże popchnięcie do przodu, e, dasz radę. Tak jak czasami ktoś jedzie na rowerze i kogoś troszkę do przodu właśnie popchniemy i ktoś nabiera tej prędkości. Na cały dzień niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. I jeszcze jedno, jeszcze, jeszcze są chyba trzy albo cztery wolne miejsca, bo na tę pielgrzymkę do Stanów Zjednoczonych już jest grupa uzbierana. Ta podstawowa, są jeszcze trzy cztery bilety. Yy, Można z nich skorzystać. Yy, Szczegóły pod numerem telefonu pięć zero cztery jeden osiem dziewięć pięć zero osiem. Nie wiem, czy dzisiaj będzie biuro dostępne, w, czy dzisiaj pracuje, ale warto może dzisiaj spróbować, kto jest zainteresowany, albo w poniedziałek pięć zero cztery jeden osiem dziewięć pięć zero osiem, zachodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych szlakiem amerykańskich katedr, Kalifornia, Arizona, Hawaje. Pielgrzymka połączona z, rekolek- z rekolekcjami biblijnymi Nadzieja w Psalmach. Szczęść Boże i do zobaczenia.